Stanisław Bareja, jeden z najwybitniejszych polskich reżyserów okresu P R L, znany z mistrzowskiego łączenia humoru z subtelną krytyką absurdów ówczesnej rzeczywistości, przez niemal trzy dekady tworzył filmy, które bawiły, ale też zmuszały do refleksji. Jego twórczość przetrwała próbę czasu, a kultowe cytaty z filmów wciąż krążą w pamięci widzów. Jednak życie prywatne reżysera pozostaje w dużej mierze tajemnicą, a w szczególności historia jego długoletniego związku z Hanną Kotkowską, który trwał prawie trzydzieści lat. Para spędziła razem niemal całą dorosłość, dzieląc radości i trudności codziennego życia, a jednak nigdy nie znaleźli czasu, aby pożegnać się w sposób, na jaki zasługiwało ich niezwykłe uczucie. Dopiero po trzydziestu ośmiu latach od śmierci Barei, jego córka Katarzyna Bareja zdecydowała się zabrać głos, ujawniając szczegóły, które rzucają nowe światło na życie człowieka stojącego za legendarnymi produkcjami filmowymi. Ta opowieść nie jest typowym wspomnieniem artysty. To historia pełna niewypowiedzianych słów, niewyjaśnionych sytuacji i nieoczekiwanych dramatów, które rozgrywały się poza kamerą. Tajemnice związku Barei i Kotkowskiej, subtelne konflikty, decyzje wpływające na życie całej rodziny – wszystko to sprawia, że obraz znanego reżysera staje się znacznie bardziej ludzki, złożony i fascynujący niż mogłoby się wydawać. W miarę jak poznajemy kolejne fragmenty tej historii, odkrywamy, że nawet osoby otoczone sławą i uwielbieniem publiczności borykały się z wyzwaniami, które potrafią zaskoczyć najbardziej doświadczonych biografów. Każdy szczegół ujawniany przez Katarzynę Bareję budzi ciekawość i prowokuje pytania o to, jak wyglądało codzienne życie twórcy, którego filmy śmieszyły miliony, a prywatne życie skrywało tak wiele niewypowiedzianych emocji i niedokończonych rozmów. Nie przegapcie kolejnych materiałów, które odsłonią jeszcze więcej tajemnic życia Stanisława Barei i jego niezwykłego związku z Hanną Kotkowską. Zapisz się na kanał, aby być na bieżąco z historiami, które odkrywają nieznane oblicza legend polskiego kina. Stanisław Bareja i Hanna Kotkowska poznali się w wyjątkowych okolicznościach na planie filmu Szkice węglem, gdzie Bareja pracował jako asystent reżysera u Antoniego Bohdziewicza. Hanna, jeszcze studentka, trafiła na plan dzięki klubowi filmowemu, w którym aktywnie uczestniczyła i została zaproszona do epizodycznej roli. Spotkanie to nie było natychmiastową miłością od pierwszego wejrzenia, lecz iskra, która powoli rozgorzała w prawdziwe uczucie. Wspólne rozmowy o książkach, wspólne wizyty w kawiarniach w Warszawie, Przeglądanie starych tomów literatury klasycznej i współczesnej pozwoliły im odkryć wspólne pasje, w tym głębokie zamiłowanie Barei do literatury i sztuki, które towarzyszyło mu przez całe życie. Jacek Fedorowicz podkreślał, że nigdy nie spotkał człowieka tak pochłoniętego lekturą jak reżyser Miś, co w naturalny sposób zbliżyło go do Hanny, absolwentki historii sztuki o wrażliwej i dociekliwej naturze. Początkowo ich związek był pełen dystansu fizycznego. Bareja mieszkał w Łodzi, Kotkowska w Warszawie, a każde spotkanie wiązało się z podróżą i starannym planowaniem. Po dwóch latach Bareja podjął decyzję o przeprowadzce do stolicy, co było pierwszym znaczącym krokiem w kierunku wspólnej przyszłości. Hanna nie była jego pierwszą miłością, ale jej obecność w życiu Barei spowodowała, że zaczął poważnie myśleć o małżeństwie i rodzinie. Wspólne spacery, długie wieczory przy książkach i rozmowy o sztuce sprawiły, że ich więź stopniowo pogłębiała się, a radość z drobnych gestów codzienności stawała się fundamentem ich relacji. Para wzięła ślub w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku i rozpoczęła życie w niewielkim mieszkaniu przy ulicy Wilczej, które z czasem przekształciło się w prawdziwy dom pełen śmiechu, rozmów i codziennych rytuałów. Później przenieśli się na Mokotów, gdy rodzina zaczęła się powiększać. Hanna i Stanisław mieli dwoje dzieci, Jana i Katarzynę. Pomimo sukcesów w pracy, Bareja nigdy nie zaniedbywał rodziny. Wakacje spędzane razem w Gałkowicach, wspólne wyjazdy do Bułgarii i Węgier oraz wieczorne posiłki były dla niego priorytetem. Te momenty były pełne intymności i poczucia bezpieczeństwa, a jednocześnie pozwalały utrzymać równowagę między życiem zawodowym a prywatnym. Bareja był wyjątkowo kreatywny nie tylko w pracy, ale i w kuchni. Jego pasja do gotowania i wymyślania potraw z niczego sprawiała, że dom Barejów tętnił ciepłem i niespodziankami kulinarnymi. Hanna wspominała, że kiedy pojawiali się goście, Stanisław potrafił zorganizować prawdziwą ucztę, zaskakując wszystkich oryginalnością dań i dbałością o każdy detal. Wspólne przygotowywanie posiłków stało się jednym z ich ulubionych sposobów spędzania czasu, a dzieci obserwowały ojca z zachwytem, chłonąc jego poczucie humoru i pasję do życia. Stanisław Bareja był też pełnym zaangażowania ojcem. Czytał dzieciom swoje ulubione książki, tworzył własne opowieści i wymyślał gry, które rozwijały wyobraźnię i łączyły rodzinę. Katarzyna Bareja opisała to w swojej książce Żaby w kremie, czyli Stanisław Bareja i jego najbliżsi, pokazując codzienne momenty wypełnione radością, żartami i drobnymi niespodziankami.
Były to chwile pełne śmiechu, ciepła i wzajemnej bliskości, w których każdy członek rodziny miał swoje miejsce, a nawet najmniejsze gesty nabierały znaczenia. Jednak życie Barei i Kotkowskiej nie było pozbawione napięć i wyzwań. Intensywna praca reżysera, terminy produkcji, konieczność pogodzenia obowiązków zawodowych i rodzinnych sprawiały, że codzienność bywała wymagająca i pełna poświęceń. Stanisław często wracał późno z planu, a Hanna starała się zrównoważyć obowiązki domowe z troską o dzieci i wspieraniem męża. Mimo tego napięcia między nimi panowała niezwykła harmonia i wzajemne zrozumienie. Nawet w trudnych chwilach Bareja potrafił odnaleźć w sobie spokój, poczucie humoru i pomysłowość, które sprawiały, że rodzina czuła się bezpieczna i kochana. Codzienne rytuały, drobne gesty i wspólne zainteresowania tworzyły unikalną więź między Stanisławem i Hanną. Każda rozmowa, każdy wspólny posiłek i każdy wyjazd wzmagały poczucie bliskości i przywiązania, a jednocześnie skrywały subtelne napięcia i emocje, które czasem pozostawały niewypowiedziane. Tylko po latach, dzięki opowieści Katarzyny Barei, wychodzi na jaw, jak silna była ich miłość i jak wiele wysiłku kosztowało utrzymanie równowagi między obowiązkami artystycznymi a potrzebami rodziny. W miarę jak historia ich życia rozwija się, ukazuje nie tylko wspaniałe momenty rodzinne, pasję i codzienną radość, ale także ukryte dramaty, niepewność i emocje, które kształtowały ich codzienność. To opowieść o miłości trwającej prawie trzy dekady, o poświęceniu, trosce i sile więzi, które mimo upływu lat pozostają niezapomniane. Po prawie trzech dekadach wspólnego życia Stanisław Bareja i Hanna Kotkowska tworzyli nie tylko rodzinę, ale także niezwykły duet w świecie pasji i odwagi. Ich wspólne zainteresowania obejmowały nie tylko sztukę i literaturę, ale również działalność konspiracyjną, która wymagała od nich precyzji, zaufania i niezwykłej dyskrecji. W piwnicy ich domu w Warszawie znajdowała się specjalnie przygotowana przestrzeń, w której przechowywano oficjalne materiały dotyczące Solidarności. Tam również Bareja wraz z żoną przygotowywali ulotki, które później rozprowadzali wśród osób zaangażowanych w ruch opozycyjny. Używali do tego nawet maszyny do kopiowania sprowadzonej z Wiednia, ustawionej dyskretnie na niewielkim poddaszu. Choć Bareja często zachowywał w tajemnicy szczegóły tego, co znajdowało się w przesyłkach, Hanna szybko łączyła fakty, analizując każdy element z niesamowitą intuicją. Jej spokój w sytuacjach krytycznych, na przykład podczas kontroli celnej, świadczył o niezwykłym opanowaniu i determinacji, a jednocześnie o głębokiej więzi z mężem, w której zrozumienie nie wymagało słów. Ich wspólne działania były przykładem subtelnej, ale silnej koordynacji, w której każde z nich znało swoje role i ograniczenia.
Jednak nawet najbardziej stabilne życie miało swoje cienie. W drugiej połowie lat osiemdziesiątych zdrowie Barei zaczęło się pogarszać. Zgodnie z radą Hanny zrezygnował z palenia, próbując w ten sposób przeciwdziałać pierwszym objawom osłabienia serca. Podczas pracy na planie filmu Alternatywy cztery przeżył pierwszy atak serca, co wstrząsnęło rodziną i zmusiło go do refleksji nad własnym stylem życia. Jego wyjątkowe oddanie sztuce, które często wymagało długich godzin pracy i podróży, nie pozwalało mu zwolnić tempa, nawet gdy ciało dawało pierwsze ostrzeżenia. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy miał przynieść kolejne wyzwanie. Bareja otrzymał stypendium umożliwiające realizację filmu dokumentalnego w Zagłębiu Ruhry w Niemczech Zachodnich. Wyjazd ten był okazją do rozwinięcia artystycznych projektów, ale stał się również początkiem dramatycznego rozdziału w jego życiu. Podczas pobytu w Essen reżyser niespodziewanie doznał udaru, co wymagało natychmiastowej hospitalizacji. Hanna, pragnąc być przy mężu, stanęła przed nieoczekiwaną przeszkodą. Władze P R L odmówiły jej wyjazdu, podejrzewając, że może próbować przedostać się poza żelazną kurtynę. Gdy w końcu otrzymała paszport, było już za późno. Stanisław Bareja nie żył, a ona nie zdążyła pożegnać się z mężem. Śmierć Barei czternastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat wstrząsnęła rodziną i środowiskiem filmowym. Jego ciało spoczęło na cmentarzu Czerniakowskim w Warszawie, a wspomnienia o nim wciąż żyły wśród współpracowników, przyjaciół i najbliższych. Historia Barei i Kotkowskiej pokazuje niezwykłą siłę ich relacji, miłość, zaufanie, wspólne pasje i tajemnice, które przez lata umacniały ich więź, a równocześnie dramatyczne okoliczności końca życia Barei nadają tej opowieści głębokiego, emocjonalnego wymiaru. Codzienność rodziny Bareja była pełna kontrastów radości, spontanicznych zabaw z dziećmi, kreatywności w kuchni i przy projektach artystycznych przeplatały się z tajemnicami, odpowiedzialnością i napięciem związanym z działalnością podziemną. Każdy dzień niósł ze sobą zarówno zwyczajne momenty, jak i wyzwania wymagające odwagi i elastyczności. Nawet drobne gesty, wspólne przygotowywanie posiłków, wieczorne rozmowy czy drobne zabawy stały się symbolami ich zaangażowania w rodzinę i wzajemnej troski. Katarzyna Bareja w swoich wspomnieniach podkreśla, że ojciec był człowiekiem pełnym energii, humoru i miłości, a jednocześnie świadomym ograniczeń, jakie narzucało mu zdrowie i rzeczywistość polityczna.
Jego odwaga w pracy i w życiu prywatnym, zdolność do łączenia codziennych obowiązków z artystyczną pasją, a także subtelna troska o rodzinę, czynią z Barei postać wielowymiarową, której życie prywatne i zawodowe pozostaje fascynującym tematem nawet dziesięciolecia po jego śmierci. Wspomnienia o ich codziennych rytuałach, ukrytych projektach, kreatywnych zabawach i nieoczekiwanych przygodach wciąż inspirują, a opowieść o tym, jak silne więzi i wspólne wartości mogą przetrwać nawet dramatyczne wydarzenia, pozostaje niezwykle poruszająca. Historia Stanisława Barei i Hanny Kotkowskiej jest dowodem na to, że miłość, zrozumienie i wspólna pasja mogą tworzyć niepowtarzalną harmonię, nawet w obliczu ograniczeń, tajemnic i tragicznych zwrotów losu. Stanisław Bareja, absolwent reżyserii w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi, od samego początku swojej kariery wykazywał niezwykłą wrażliwość na absurdalne aspekty życia codziennego w P R L. Już w pierwszych projektach telewizyjnych i filmach krótkometrażowych ujawniał talent do tworzenia sytuacji pełnych humoru, które jednocześnie stanowiły subtelną krytykę otaczającej rzeczywistości społecznej. Jego styl wyróżniał się umiejętnością balansowania między groteską a naturalizmem, co sprawiało, że widzowie mogli zarówno się śmiać, jak i reflektować nad codziennym życiem. Przełomowym momentem w karierze Barei była premiera filmu Miś w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Produkcja ta nie tylko zyskała status kultowego, lecz stała się symbolem sposobu, w jaki reżyser potrafił uchwycić sprzeczności i niedorzeczności funkcjonowania administracji państwowej oraz codziennych relacji międzyludzkich. Widzowie zachwycali się zarówno błyskotliwymi dialogami, jak i scenami pełnymi humoru sytuacyjnego, które doskonale oddawały realia życia w P R L. Już wtedy dostrzegano zdolność Barei do wykorzystywania detali dnia codziennego, takich jak biurowe procedury, transport publiczny czy codzienne zakupy, aby ukazać szeroką paletę absurdów społecznych. W kolejnych latach reżyser rozwijał swoje umiejętności w telewizji, tworząc między innymi serial Alternatywy cztery w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Produkcja ta, opowiadająca o życiu w blokach mieszkalnych typowych dla tamtej epoki, szybko stała się fenomenem kulturowym, nie tylko ze względu na humor, ale także dzięki precyzyjnej obserwacji zachowań ludzi i codziennych konfliktów w społeczności sąsiedzkiej. Bareja potrafił wplatać w scenariusze drobne, realistyczne szczegóły, takie jak kolejki w sklepach, biurokratyczne absurdy czy zabawne sytuacje rodzinne, tworząc pełen napięcia, a jednocześnie rozrywkowy obraz społeczeństwa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku reżyser zrealizował Bruneta wieczorową porą, Film łączący elementy komedii z wątkiem kryminalnym. Produkcja ta pokazała zdolność Barei do eksperymentowania z formą i gatunkami, zachowując przy tym charakterystyczną ironię i ostrość spostrzeżeń społecznych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku powstał serial Zmiennicy, w którym Bareja eksplorował życie codzienne poprzez pryzmat sytuacji pełnych humoru i zaskoczeń, jednocześnie krytykując mechanizmy biurokratyczne i społeczne, które wydawały się niezmienne. Styl Barei charakteryzował się konsekwentnym wykorzystywaniem postaci typowych, bohaterów łatwych do rozpoznania i identyfikacji dla szerokiego odbiorcy oraz sytuacji z życia codziennego, które nabierały absurdalnego wymiaru. Reżyser potrafił wydobyć humor z najbardziej prozaicznych scen, czyniąc je jednocześnie lustrem społecznych niedoskonałości i paradoksów. Jego filmy były zarazem źródłem rozrywki, jak i wartościową dokumentacją życia społecznego, kulturalnego i politycznego w Polsce lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Wpływ Barei na polską kinematografię jest nieoceniony. Jego twórczość przetrwała próbę czasu, a dialogi, sceny i postaci z jego filmów nadal inspirują twórców i publiczność. Filmy takie jak Miś czy Alternatywy cztery stały się częścią kultury popularnej, a ich humor i krytyczne spojrzenie na społeczeństwo pozostają aktualne. Bareja pokazał, że komedia może być narzędziem głębokiej refleksji nad rzeczywistością, że śmiech i krytyka mogą współistnieć, a film może dokumentować życie społeczne w sposób niezwykle trafny i subtelny. Oprócz filmów fabularnych, Bareja tworzył również liczne programy telewizyjne i scenariusze do krótkich form filmowych, w których rozwijał swój charakterystyczny język filmowy. Jego pracę cechowała dbałość o detale scenograficzne, precyzyjna reżyseria aktorów i wyczucie rytmu komediowego, co sprawiało, że każdy projekt był starannie przemyślany i angażujący. Bareja potrafił obserwować codzienne życie, wyławiać najbardziej absurdalne elementy i przekształcać je w sceny pełne humoru i autentyczności. Stanisław Bareja pozostawił po sobie trwałe dziedzictwo w polskiej kulturze i kinematografii. Jego filmy uczą patrzenia na codzienne życie z dystansem, bawią, a jednocześnie zmuszają do refleksji nad społecznymi i politycznymi mechanizmami. Każda produkcja była jednocześnie wyrazem jego osobistej wrażliwości, talentu artystycznego i troski o prawdziwe historie ludzi, którzy funkcjonowali w świecie pełnym sprzeczności, absurdu i napięć społecznych.
Po sukcesie Miś i Alternatywy cztery Stanisław Bareja kontynuował rozwijanie swojego niepowtarzalnego stylu, balansując między komedią a subtelną satyrą społeczną. W kolejnych latach jego twórczość przyciągała uwagę zarówno widzów, jak i krytyków, którzy doceniali zdolność Barei do uchwycenia codziennych absurdów życia w P R L. Jego kolejne projekty charakteryzowały się precyzyjnym budowaniem postaci. Każdy bohater miał swoją indywidualność, a ich codzienne wybory i zachowania stawały się nośnikiem uniwersalnych obserwacji społecznych. W serialu Zmienni Zmiennicy Bareja skupił się na ukazaniu pracy kierowców taksówek, ich relacji z pasażerami i współpracownikami oraz konfliktów wynikających z codziennych niedogodności. Sceny, w których drobne nieporozumienia prowadzą do komicznych, a czasem dramatycznych konsekwencji, były jednocześnie krytyką biurokracji, przepisów i nieprzewidywalności systemu społecznego. Bareja używał humoru, aby w naturalny sposób pokazać napięcia między jednostką a instytucjami, a także między różnymi grupami społecznymi. Bareja miał również wyjątkowe wyczucie czasu i rytmu komediowego, co sprawiało, że sceny wydawały się zarówno autentyczne, jak i zabawne. Jego umiejętność operowania detalem od mimiki aktorów przez drobne rekwizyty po sposób ustawienia kamery tworzyła wrażenie realności, która jednocześnie była przesycona absurdem. Widzowie mogli rozpoznać w bohaterach znajome typy osób z codziennego życia urzędników, sąsiadów, współpracowników, co powodowało, że komizm nabierał dodatkowej siły i trafiał do szerokiego grona odbiorców. Bareja nie ograniczał się jedynie do pracy reżyserskiej. Był również scenarzystą i współtwórcą wielu projektów telewizyjnych. Jego wkład w rozwój telewizji komediowej w Polsce był znaczący. Potrafił połączyć krótkie formy satyryczne z długimi serialami, zachowując spójny styl i charakterystyczne poczucie humoru. Każdy projekt był przemyślany pod kątem zarówno narracji, jak i społecznego przekazu, a Bareja dbał o to, aby humor nie był jedynie powierzchowny, lecz wynikał z obserwacji rzeczywistości i psychologii postaci. Wpływ Barei na współczesnych twórców filmowych i telewizyjnych pozostaje zauważalny. Jego sposób konstruowania fabuły, łączenia elementów komediowych z komentarzem społecznym oraz kreowania postaci, które stają się archetypami polskiego życia codziennego, stał się punktem odniesienia dla wielu reżyserów i scenarzystów. Filmy Barei uczą, że komedia może być zarówno źródłem rozrywki, jak i narzędziem refleksji nad rzeczywistością społeczną i polityczną. W trakcie swojej kariery Bareja współpracował z wieloma wybitnymi aktorami, którzy podkreślali jego wyjątkową umiejętność pracy z ludźmi.
Reżyser potrafił wydobyć z aktorów naturalność, spontaniczność i poczucie humoru, jednocześnie kierując ich tak, aby każda scena niosła dodatkowy przekaz lub komentarz społeczny. Atmosfera na planach filmowych była dynamiczna, pełna energii, ale jednocześnie wymagająca, co pozwalało tworzyć dzieła zarówno zabawne, jak i głęboko refleksyjne. Dziękujemy, że poświęciliście swój czas na poznanie niezwykłej historii Stanisława Barei i jego życia pełnego pasji, humoru i odwagi. Wasze wsparcie pozwala nam kontynuować tworzenie materiałów, które przybliżają fascynujące postacie i wydarzenia z historii kultury i sztuki. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z kolejnymi opowieściami, pełnymi ciekawych faktów, emocji i inspirujących historii, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Wasz klik w karcie subskrybuj to nie tylko wsparcie dla nas, ale także gwarancja, że nie przegapicie żadnej nowej opowieści, która przybliży Wam świat sztuki, kultury i niezwykłych ludzi. Subskrybujcie teraz i bądźcie częścią naszej społeczności odkrywców historii i twórców niezwykłych opowieści.